Dzień dobry. Witam Państwa na spotkaniu premiera Donalda Tuska, wicepremiera ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka z mediami. Panie premierze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Przyjechaliśmy dzisiaj w takim dość dużym składzie, nie żeby wam przeszkadzać w służbie, tylko żeby bardzo wyraźnie podkreślić i powtórzyć to, co powiedziałem kilkanaście dni temu, będąc tutaj z, u waszych koleżanek, kolegów niedaleko stąd na granicy, że w każdej sytuacji, szczególnie w tak dramatycznej jak atak na naszego żołnierza, który, jak wiecie, ciągle walczy o życie w szpitalu, żebyście wiedzieli, że państwo polskie wszyscy bez wyjątku jesteśmy z wami po waszej stronie i żeby nie było żadnej wątpliwości i żeby nikt w Polsce i poza Polską nie miał wątpliwości, że w tej sprawie jesteśmy wszyscy zjednoczeni i nie będzie mowy o najmniejszej tolerancji czy jakimś zawahaniu, jeśli chodzi o wsparcie dla naszych żołnierzy i funkcjonariuszy w, w czasie pełnienia tej bardzo trudnej misji, jaką jest ochrona granicy, a właściwie już obrona granicy, bo mamy do czynienia z aktami już bardzo agresywnej, agresywnych działań na naszej granicy. Jesteśmy z wami też, współczując bardzo rodzinie rannego żołnierza, zrobimy wszystko, co, co w mocy państwa, żeby także bliscy rannego żołnierza byli otoczeni skuteczną opieką. Na pewno bardzo to przeżywacie, zdaję sobie sprawę i niestety też z każdej odprawy wychodzę z wiedzą, że to nie jest nic nowego. Na szczęście nie zdarzają się aż tak tragiczne przypadki jak ten z użyciem noża, z próbą zabicia żołnierza, ale właściwie każdego dnia i każdej nocy ktoś z was, funkcjonariuszka, żołnierz, policjant, jest narażony na atak bezpośredni, fizyczny. Więc y, y, dzisiaj podjęliśmy taką wspólną decyzję razem z dowództwem wojskowym Straży Granicznej i Policji, że uruchomimy wszystkie środki, jeśli chodzi o logistykę, jeśli chodzi o wyposażenie, także środki prawne, żeby wasza służba tutaj była służbą bezpieczną z punktu widzenia państwa, bezpieczną na ile, na ile to możliwe z waszego punktu widzenia i skuteczną, jeśli chodzi o, o, o cel waszej misji, czyli o ochronę granicy. Dzisiaj rekomendowali nam ci, którzy tutaj z wami na co dzień Służą, abyśmy możliwie szybko przywrócili strefę buforową w tym pasie mniej więcej dwieście metrów, tam gdzie to jest konieczne z punktu widzenia skutecznego działania służb państwa polskiego przy granicy i wspólnie z ministrem obrony narodowej i ministrem spraw wewnętrznych taką decyzję i wspólnie z całym rządem podejmiemy w, na początku przyszłego tygodnia. Jeszcze bardziej przyspieszymy i zintensyfikujemy pracę i to pod waszym nadzorem. Mówię o, o ludziach, którzy tutaj na miejscu wiedzą najlepiej, co, co jest potrzebne, jeśli chodzi o tę infrastrukturę i, i do, nowy typ zapór. Uzgodniliśmy także, że będziemy na dużo większą skalę używali sił policyjnych, tam szczególnie w tych miejscach, gdzie dochodzi do grupowych prób przełamania granicy i no, tak szybko, jak to jest tylko możliwe. Tutaj zwracam się do dowódców, żeby nie było tutaj nawet chwili zwłoki, żeby przygotować skoordynowane działanie wojska, policji, Straży Granicznej, także z użyciem sprzętu, który umożliwi wam bardziej bezpieczne działanie na granicy. Zdajemy sobie sprawę. Ja już gardło zdarłem, kiedy tłumaczę, czy w Polsce, czy, czy poza naszymi granicami, że to nie jest, że my nie mamy tutaj do czynienia z żadnymi azylantami, mamy do czynienia z zorganizowaną, bardzo sprawną na wielu poziomach akcją łamania polskiej granicy i, i, i prób destabilizacji państwa. I dlatego chciałbym, żebyście wiedzieli, że tutaj już nikt nie, nie, przynajmniej tutaj wśród nas nie ma wątpliwości, z jakim charakterem działań mamy do czynienia. I że nieprzypadkowo ta agresja jest coraz większa. I że nie chodzi o żadną pomoc migrantom ze strony Rosjan czy, czy, czy Białorusi, tylko o zorganizowanie coraz to bardziej zaawansowanych takich metod wojny hybrydowej, destabilizacji państwa polskiego i właściwie całej Europy. I dlatego ta odpowiedzialność, która na nas wszystkich spoczywa, szczególnie na co dzień na, na waszych barkach, ona jest naprawdę olbrzymia i dlatego będziecie mogli liczyć na pełne wsparcie prawne, organizacyjne, logistyczne, finansowe w, w, w działaniach, w waszych działaniach tutaj na, na granicy. I chciałbym zwrócić się do wszystkich w Polsce bez wyjątku. Czy to są, czy to są media, opinia publiczna, aktywiści działający tutaj w pobliżu granicy, żeby to wreszcie dotarło z całą mocą. Tutaj nie ma, tu nie ma żadnej przestrzeni na negocjacje. Polska granica musi być chroniona. Obiektem Obiektami agresji są polscy żołnierze, polscy strażnicy graniczni, funkcjonariuszki, funkcjonariusze i yy, macie pełne prawo, żeby nie powiedzieć też wręcz obowiązek używać wszystkich dostępnych wam metod, a naszym zadaniem jest, żebyście mieli poczucie bezpieczeństwa prawnego i pełnej akceptacji wszystkich Polaków wtedy, kiedy będziecie bronili nie tylko granicy, ale także swojego życia. I tutaj yy, yy, dziękuję dowództwu wszystkich formacji za też jednoznaczną postawę tutaj. Będziecie przez nas także w, ta, w takich sytuacjach w pełni wspierani. Nie będziemy się też wahać, jeśli chodzi o pomoc we wszystkich aspektach, także dla tych, którzy będą musieli decydować się na działania najtwardsze. Nie, nie, nikt was nie opuści w tej sytuacji. Osobiście będę w to zaangażowany całą dobę, jeśli będzie, jeśli będzie trzeba. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Jesteście dzisiaj cichymi, głośnymi już właściwie bohaterami dla, dla całej Polski. Ja wiem, że nie po to tu jesteście, nie dla zaszczytów, ale chcę, żebyście wiedzieli, że wszyscy w Polsce naprawdę bardzo, bardzo doceniają to, co robicie i jesteśmy z was bardzo, bardzo dumni. A dzisiaj współczujemy wszystkim. Wiemy, jak przeżywacie ten, ten, to dramatyczne zdarzenie. Dzięki wam, jestem pewien, tych zdarzeń będzie, będzie coraz mniej. Dzięki waszej skuteczności, odwadze i poświęceniu.
Dziękuję, panie premierze. Proszę o zabranie głosu wicepremiera, ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Panie premierze, panie ministrze, żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze Straży Granicznej, funkcjonariusze Policji, e, najważniejsi dowódcy. E, Szanowni Państwo, e, mamy do czynienia z kolejną odsłoną, niezwykle brutalną odsłoną wojny hybrydowej. Bandycki atak na polskiego żołnierza. To, co się wydarzyło wczoraj nad ranem, świadczy o zorganizowanej akcji przeciwko bezpieczeństwu państwa polskiego, przeciwko bezpieczeństwu tych, którzy chronią naszej granicy, dbają o nasze bezpieczeństwo i tak jak powiedział pan premier, macie pełne wsparcie we wszystkich działaniach, które podejmujecie, pełne wsparcie ze strony nie tylko całego rządu, ale tutaj będąc pewnie wyrażamy opinię całego społeczeństwa, wszystkich nas, którzy pokładają w nas i was przede wszystkim tutaj wielką nadzieję, ufność i dziękują za to, co robicie każdego dnia, za wasze poświęcenie, dziękują waszym rodzinom. Ranny żołnierz jest otoczony najlepszą opieką. Wojsko opiekuje się również jego najbliższymi. Chciałbym podziękować w naszym wspólnym imieniu lekarzom, pielęgniarkom, wszystkim zespołom medycznym, ratownikom, którzy udzielali pomocy, którzy cały czas dbają i walczą o zdrowie i życie poszkodowanego. Bardzo dziękujemy. To jest też to współdziałanie, na którym tak bardzo zależy. Mamy współdziałanie między wojskiem, policją, Strażą Graniczną. To jest nieodzowne tutaj. Wojsko jest najliczniej reprezentowaną formacją. pięć i pół tysiąca żołnierzy. Wczoraj na mocy decyzji generała Sokołowskiego, dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych, kolejne plutony zostały skierowane z jednostek najbardziej doświadczonych, najbardziej doświadczeni komandosi szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, z dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. Już są tutaj na miejscu, uruchomiony został dodatkowy sprzęt. Możecie liczyć na wszystko, co jest dostępne w zasobach polskiej armii, polskiego wojska. Będziemy to uruchamiać. To współdziałanie pomiędzy służbami jest niezwykle ważne i, i to wsparcie, którego sobie nawzajem udzielacie. Pierwszej pomocy poszkodowanemu żołnierzowi u, u, udzielili funkcjonariusze Straży Granicznej. Za to też bardzo serdecznie dziękujemy, bo ratownikiem, tak jak to widać w wielu sytuacjach na Ukrainie, jest kolega tam z okopów. Tutaj musicie mieć do siebie zaufanie. My zrobimy wszystko, żeby poziom bezpieczeństwa był najwyższy w historii też w stosowaniu wszystkich procedur, o których mówił pan premier. Nie odbierając nikomu zawsze dobrej woli, bo to też jest ważne i każdy odruch dobry serca jest naturalnym odruchem naszego, naszej cywilizacji, ale on musi być poparty argumentami zawsze. Tych argumentów strona, która nas atakuje, dostarcza na korzyść wojska, policji i Straży Granicznej. To jest zorganizowany bandycki atak na Polskę dzisiaj, na nasze bezpieczeństwo. I tak trzeba to traktować i, i prosimy wszystkich o zrozumienie sytuacji, w której się znajdujemy i o wsparcie. O wsparcie dla tych, którzy bronią dzisiaj Polski. Na nasze wsparcie we wszystkich zakresach możecie liczyć. Bardzo dziękuję za ofiarną służbę jako minister obrony narodowej, szczególnie żołnierzom Wojska Polskiego, którzy od trzech lat stoją niestrudzenie na straży niepodległości, suwerenności i bezpieczeństwa państwa polskiego. Kolejne zmiany są przygotowywane, kolejne zmiany będą tu uczestniczyć. Jesteśmy gotowi zwiększyć obecność wojska na granicy. Mamy zabezpieczone na to środki, najwyższy budżet w historii, osiemset pięćdziesiąt milionów. Dziękuję również tym wszystkim funkcjonariuszom Policji, Straży Granicznej, którzy współpracują z naszymi żołnierzami.
Dziękuję, panie premierze. Ja tylko jedno zdanie dodam, bo padły tu słowa o, o, o tej solidarności między Strażą Graniczną i, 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 i żołnierzami.
Na czym polega skala dramatu, w, jaki, w, w, w jakim się tutaj znaleźliśmy? Wtedy, kiedy ranny żołnierz odbierał tą pierwszą pomoc od funkcjonariuszki Straży Granicznej, to trzeba było chronić, odgradzać ratującą i rannego samochodami i tarczami, bo byli nadal atakowani z drugiej strony płotu. I, i, i żeby to też wreszcie dotarło do wszystkich tych, którzy uważają, że tutaj jest jakaś, nie wiem, sielanka, czy yy, i, i że ktoś kogoś tu krzywdzi. Yy, To jest najtrudniejsza służba, jaką w ogóle można sobie dzisiaj wyobrazić. Znaczy, to jest służba ludzi, żołnierzy Straży Granicznej, policjantów, którzy z jednej strony muszą i robią to konsekwentnie, wykazywać się humanitaryzmem i empatią na tyle, na ile to jest możliwe, są codziennie atakowani i to wygląda czasami tak, jak właśnie w, w ostatnich godzinach. Także chciałbym, żeby wszyscy wreszcie przejrzeli na oczy, o co tu, o jaką stawkę idzie i, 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 i yy, ile, ile poświęcenia i, i, i determinacji wykazują yy, nasze funkcjonariuszki, funkcjonariusze, żołnierze. To nie, niech każdy to wreszcie zrozumie.
Dziękuję, panie premierze. Proszę o zabranie głosu ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka.
Panie premierze, panie premierze, szanowni państwo, na ten bardzo trudny czas dla Polski premier postawił nam dwa absolutne priorytety. Pierwszym z nich to walka z przygotowywanymi, planowanymi aktami sabotażu na zlecenie służb rosyjskich na terenie Polski, a drugim absolutnym priorytetem jest bezpieczeństwo tutaj na granicy. Dzisiaj podjęliśmy wiele decyzji, mówił o tym pan premier, pan premier minister obrony narodowej. Zwiększamy siły policyjne na granicy i zwiększamy integrację sił policyjnych Straży Granicznej i wojska. Tu potrzeba działań, które są charakterystyczne dla formacji policyjnych, dla formacji prewencyjnych, odpowiednio wyposażonych i odpowiednio przeszkolonych. Ustaliliśmy, że takie wspólne szkolenia do wspólnego działania z użyciem też sprzętu, którego policja używa wobec agresywnych ludzi, będą tutaj przemieszczone. To jest bardzo ważna informacja także, że udzielana przez premiera w ubiegłym tygodniu, że możemy się liczyć z nasileniem presji na polską granicę, ponieważ w Rosji, wiemy to od sojuszniczych służb, gromadzone są tysiące ludzi po to, aby właśnie je przerzucać. Nie mamy żadnych wątpliwości, że to działanie nie ma żadnego innego charakteru niż właśnie agresja, instrumentalne traktowanie ludzi, często biednych, często płacących po prostu za to. Natomiast ta agresja rośnie.
Zaczęło się od rzucania konarami, kamieniami. Teraz mamy do czynienia z eskalacją. Te wydarzenia z ostatnich dni, również w ostatnich kilkudziesięciu godzinach dwóch funkcjonariuszy Straży Granicznej zostało rannych, na szczęście lżej niż żołnierz ugodzony nożem. Natomiast ta sytuacja przez cały czas eskaluje. Mówił pan premier o różnych działaniach formalnych. Niezwłocznie je przygotujemy. Jesteśmy gotowi do tego, żeby stosowne regulacje przedstawić Radzie Ministrów do decyzji. Również w M S W I A pracujemy nad różnymi rozwiązaniami, które w sposób fizyczny, elektroniczny będą jeszcze bardziej granice zabezpieczały. Jak Państwo mogą się przekonać, ta zbudowana zapora ma wiele luk i w gruncie rzeczy nie spełnia swoją, swojej roli. Tutaj musimy rozmaite działania w tym obszarze podejmować. Są plany, jest akceptacja ze strony szefa rządu do tego, żeby wydać kolejne środki. Zapowiedział pan premier, że tu limitu nie będzie, jeśli chodzi o sprawy bezpieczeństwa, czy w szczególności sprawy bezpieczeństwa na granicy. Bardzo blisko współdziałają formacje M S W I A z wojskiem. Wcześniej mieliśmy okazję z panem wicepremierem Kosiniakiem jeszcze o, o tych kwestiach rozmawiać. Tutaj z naszej strony jest wola pełnego angażowania się w rozwiązywanie różnych konkretnych problemów prawnych, finansowych, logistycznych, tak aby po prostu polska granica była, była bezpieczna.
Dziękuję, panie premierze. O zabranie głosu proszę dowódcę osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, generała Dywizji Wojska Polskiego Arkadiusza Szkutnika.
Szanowny panie premierze, panie wicepremierze, panie ministrze, szanowni państwo, dowódca osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, generał dywizji Szkutnik. Tak w krótkich żołnierskich słowach. Szanowni państwo, przede wszystkim bardzo serdecznie chciałem podziękować naszym koleżankom i kolegom funkcjonariuszom ze Straży Granicznej oraz Policji za wsparcie, za wspólną służbę, za realizację tych zadań, które dla nas są najważniejsze, a więc ochrona polskiej granicy. Bardzo serdecznie dziękuję mieszkańcom lokalnych miejscowości przede wszystkim za zrozumienie, wsparcie, za sympatię w stosunku do żołnierzy, którzy przebywają w rejonach swojej odpowiedzialności i od razu przepraszamy za wszelkie niedogodności, ale ochrona polskiej granicy jest sprawą nadrzędną. I szczególne słowa podziękowania dla całego personelu medycznego szpitala w miejscowości Hajnówka za heroiczną, powtarzam, za heroiczną walkę o zdrowie i życie naszego kolegi Mateusza.
Wczorajszy incydent, bandycki napad na jednego z naszych kolegów, a wcześniejsze napady na funkcjonariuszy Straży Granicznej, funkcjonariuszy policji, żołnierzy, niczego, szanowni państwo, nie zmieniają, a wręcz odwrotnie. Determinują nas, żołnierzy, nasz funkcjonariuszy do podjęcia jeszcze skuteczniejszych działań w przeciwdziałaniu bandyckim napadom i uszczelnieniu granicy Rzeczpospolitej Polskiej, bo to jest sprawa nadrzędna. My, żołnierze, realizujemy swoje, jesteśmy zdeterminowani. Dzisiaj żołnierze, koleżanki i koledzy wykonują swoje zadania na granicy. Nic się nie zmieniło. Jesteśmy w dalszym ciągu zwarci i gotowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie generale. Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie. Dziękuję wszystkim za uwagę.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.